Reynald_Roussel. Co nam mówią zmarli? Czyta Agnieszka Krzemień. Spotkanie z dzieckiem. Któregoś dnia umówili się ze mną młodzi rodzice, którzy niedawno stracili córeczkę, zmarłą w wieku 3 miesięcy. Zanim wyznaczyłem im wizytę, zastrzegłem, że nie będę w stanie nawiązać kontaktu z duchem niemowlęcia, ponieważ w tym wieku nie ma ono jeszcze pamięci. Dodałem, że mogę tylko porozmawiać z nimi o chrzcie, co dla nich jako katolików miało duże znaczenie, i zobaczyć, gdzie przebywa ich dziecko. Przyjęli to do wiadomości i mimo wszystko zdecydowali się przyjść. Zaraz na wstępie przypomniałem im raz jeszcze, żeby nie liczyli na jakikolwiek prawdziwy kontakt z duchem małego dziecka, które nie zdążyło nauczyć się mówić. Zobaczyłem je jednak wyraźnie, na rękach starszej kobiety. Kobieta nazywała się Berta. Powiedziała mi, że jest prababcią dziewczynki i opiekuje się nią w zaświatach. Rodzice nie mogli pojąć, dlaczego dzieckiem zajmuje się właśnie prababcia, a nie babcia. Nie umiem odpowiedzieć na takie pytania, dość typowe dla ciekawości żyjących. Zaświaty rządzą się własnymi prawami i czuję, że tego typu kwestie nie mają tam żadnego znaczenia. Rozumiem oczywiście rodziców, dla których ważne jest miejsce pobytu dziecka i osoba jego opiekunki. Ale nie mogą wymagać ode mnie niczego poza opisem faktów bez dociekania przyczyn. Następnie zapytali, czy kiedyś odnajdą to dziecko, czy zdołają się z nim połączyć. Odpowiedziałem, że jest to możliwe, ale zależy od wielu okoliczności, w które nie mam żadnego wglądu, tak jak w ich dalszą drogę życiową. Podobne konsultacje są zwykle bardzo smutne, ale jeśli uda mi się choć trochę uśmierzyć ból rodziców, mam poczucie dobrze spełnionego obowiązku. Przytoczę jeszcze jeden ciężki przypadek. Pewna kobieta, którą często widywałem na moich spotkaniach, poprosiła o prywatny seans. Chciała nawiązać kontakt ze zmarłą matką o imieniu Sophie. Matka pojawiła się natychmiast. Musiało jej zależeć na szybkiej identyfikacji, gdyż zadbała o charakterystyczne detale. Kwadratowy pierścionek z ametystem, kameę na prawym ramieniu, która była pamiątką po wcześniej zmarłym mężu. Powiedziałem więc klientce, że jej mama jest już z nami. Córka zapytała, jak się czuje, ale nie usłyszałem odpowiedzi. Powtórzyłem zatem pytanie w myślach, podejrzewając, że Sophie chce coś przekazać wyłącznie mnie. I rzeczywiście usłyszałem, że nie będzie rozmawiać z córką, bo ma do niej żal. Nie może zapomnieć, że córka biła ją pod koniec życia, ponieważ załatwiała się do łóżka.
Zapytałem, czy mogę przekazać tę informację. Sophie skinęła głową, więc powtórzyłem, co usłyszałem. Kobieta, cała w pąsach, zaczęła się tłumaczyć. Nawet pan sobie nie wyobraża, co to znaczy opiekować się dzień i noc kimś obłożnie chorym. Przyznaję, nie byłam dobra dla mamy, ale naprawdę nie miałam już siły. Odpowiedziałem, że nie jestem jej sędzią. Później Sophie powiedziała mi jeszcze, że jej córka była zawsze dobra i kochana, aż do tego ostatniego, przygnębiającego okresu, kiedy zabrakło jej miłości i współczucia. Na koniec przykazała, żeby córka przestała o niej myśleć i dręczyć się poczuciem winy. Przyjąłem to ze zrozumieniem. Wiem, że takie myślenie o umarłych nie pozwala im spokojnie odejść. Są to na pewno bardzo trudne sprawy i ciężko się od nich zdystansować. Trzeba jednak za wszelką cenę powstrzymać się od sądzenia innych ludzi. Jestem przekonany, że i ta niełatwa sztuka wchodzi w zakres mojego zawodu i jeśli mam do czynienia z podobnymi przypadkami, to właśnie po to, by jeszcze raz ją przećwiczyć.